Witaj. Pora na kolejny rytuał finansowy. Ten temat cieszy się niesłabnącą uwagą i sympatią, dlatego oto zmierzmy się z kolejnym rytuałem opierającym się na niezwykłej rzeczy, a mianowicie na magnetycie. Można przypuszczać, że gdy pierwszy raz odnaleziono ów kamień oraz dostrzeżono jego niezwykłą właściwość, uznano to za magię, a potem zapewne za dzieło samego diabła. Dziś wiemy, że zjawisko magnetyzmu jest naturalne, chociaż w świecie minerałów niezwykle rzadkie. No i oczywiście muszę wam coś teraz powiedzieć. Pamiętam, jak zapragnąłem mieć ten kamień, tę rudę żelaza tak naprawdę, i sprowadzałem przeróżne odmiany, które były prześliczne, natomiast nie miały właściwości magnetycznych. Kiedy po wielu trudach udało mi się zdobyć w kosmicznych kwotach bryłki magnetytu, które wykazywały delikatny magnetyzm, no byłem w siódmym niebie. Natomiast moja ścieżka życia tak poprowadziła mnie, że znalazłem trochę więcej niż jeden fantastycznych magnetytów. Jeden z nich właśnie macie zaprezentowany tutaj. My go używamy w celach finansowych. Jak? Za chwileczkę Wam opowiem. Natomiast wróćmy do lektury. Kiedy szukać będziesz swojego magnetytu, zwróć uwagę, aby znaleźć taki, który rzeczywiście ma właściwości magnetyczne, bo chociaż to popularny minerał, to tylko nieliczne przyciągają do siebie kawałki żelaza. Wiele jest kamieni pięknych, niczym dwie połączone piramidy tworzące ośmiościan foremny, jednak nigdy nie spotkałem się, by te piękne formy wykazywały zjawisko magnetyzmu. Gdy nasi przodkowie zobaczyli kamień mogący przyciągnąć inny kamień, zapewne uznali go za bardziej magiczny niż niejeden diament. Ta wiara przez lata dawała moc magiczną magnetytowi, napełniając go aszem. Aszem, czy jak tamkolwiek to nazwiecie, chodzi o taką energię duchową, którą posiadają różne przedmioty. Im przedmiot jest bardziej magiczny, tym większą ilość tego, tego pierwiastka magicznego posiada, tego, tej energii, którą możemy, możemy poprosić o współpracę. Tutaj kończy się nauka, zaczyna magia. Kamienie bowiem wedle wierzeń naszych przodków mają płeć. Wiele roślin, orzechów, korzeni, minerałów może mieć własną płeć i nie ma to nic wspólnego z nauką, a raczej z duchowym wymiarem rzeczy. Najczęściej płeć poznasz po kształcie, a czasami po kolorze. Podłużne kształty symbolizują często męskie energie, nawiązując do kształtu penisa, natomiast obłe, okrągłe, te z wgłębieniem lub otworami symbolizują kobiece energie wskazujące na piersi lub łono.
No i znowu należy rozwinąć ten wątek. Jak powiedziałem, tekst jest aktualny, mimo że był pisany dwa lata temu, natomiast chętnie dopowiem kilka treści. Ostre przedmioty, trójkąty, podłużne kształty są najczęściej męskie, jak mówię, ale kształty okrągłe lub z wgłębieniem, które potrafi złapać wodę, to są kształty kobiece. I w magnetytach znajdziecie dwa czasami, jak dobrze poszukacie, znajdziecie dwa magnetyty, które są ze sobą złączone. To znaczy dwa kawałki magnetytu, które mają podobne do siebie ścianki, które pasują ściankami, a dodatkowo potrafią połączyć się polem magnetycznym tych ścianek. To jest już super. To jest rzadkie, hmm, rzadkie to są pary w ogóle. Natomiast oczywiście da się je znaleźć, trzeba mieć więcej magnetytów i je dopasowywać, aż w końcu traficie na właściwy. Takie magnetyty podwójne, czyli pary, najczęściej używane są w rytuałach związanych z partnerstwem, ze związkiem dwojga ludzi. Natomiast pojedyncze, duże sztuki magnetytu używane są w celu przyciągnięcia określonej rzeczy, na przykład pieniędzy. Są też małe, które wrzuca się do mojo. Nieraz łączy się je z solą, z saletrą albo z igłami, aby chronić się przed złymi urokami. Magnetyt, jak większość niezwykłych składników świata roślin i minerałów, należy aktywować i karmić, podobnie jak żywe istoty, które potrzebują pożywienia, by prawidłowo funkcjonować. Z perspektywy czasu zyskuję przekonanie, że karmienie jest procesem wiązania energetycznego pomiędzy tobą a duchem istoty, jego aszem. Większość korzeni i kamieni aktywuje się i karmi olejkami, perfumami, whisky, a nawet własnym moczem. Z magnetytem podobnie, jednak po kolei. Jak przygotować magnetyt do pracy? Magnetyt do pracy należy albo wykąpać we własnym moczu, jak powiadają, albo wykąpać go w dobrej whisky. Jedno nie wyklucza drugiego, oczywiście może być mocz i może być whisky, albo inny dobry, nielepki alkohol. Powiadają, że magnetyt można karmić olejkami. Zgadzam się z tym, bo trudno tutaj mówić, że nie, no możecie robić na co macie ochotę, natomiast nie jestem za bardzo sam zwolennikiem tej teorii. Aby wykonać dowolny czar wykorzystujący energię magnetytu, jego zdolność przyciągania, którą widzicie tutaj, Piasek magnetyczny, czyli rodzaj, e, nazwijmy to takiego um, pyłu, pyłu magnetycznego, służy do karmienia naszego kamienia. Nasz kamień, aby coś przyciągał, musi wiedzieć, co to ma być. Możecie go najpierw wykąpać w dobrym, dobrym alkoholu, mocnym alkoholu, ponieważ jako ruda żelaza ma tendencję do rdzewienia. Bierzemy banknoty. Banknoty, ponieważ w tym przypadku chcemy prosić magnetyt i nauczyć go, że to chodzi właśnie o pieniądze. Jeżeli waszym pragnieniem jest samochód, jeżeli waszym pragnieniem jest mieszkanie, wybierzcie kolejno zdjęcie samochodu, plan mieszkania, kawałek mapy, na której zaznaczycie punkt, w którym ta lokalizacja tego domu na przykład ma się znajdować. Używa się magnetytu także do celów zdrowotnych. Ja osobiście tak hmm, jakoś tego nie czuję, ale oczywiście kiedyś, kiedyś może. Zatem układamy banknoty. Może być jeden banknot. E, natomiast chciałbym Wam zwrócić uwagę, aby to były pieniądze prawdziwe, które są w obiegu i które były w obiegu. Hmm? I na ten nasz przygotowany kamień po prostu układamy, tłumacząc kamieniowi, co, wiem, że to śmiesznie brzmi, <laughs> tłumacząc kamieniowi, czego oczekujemy od niego. Następnie karmimy go, tak? Bierzemy szczyptę naszego proszku i mówimy, jak ja karmię ciebie, tak ty nakarm mnie. I tak codziennie dosypujemy, dając jednocześnie świadectwo tego, że magnetyt rosnąc w symboliczny sposób będzie powodował rozrastanie naszych finansów. W rytuale samym nie sypiecie tyle. Sypiecie małe ilości, aby codziennie ten kamień rósł nieco bardziej.
To rytuał potrzebuje też naszej energii, twojej energii. Tą energią jest pożądanie, miłość, niestety też nienawiść, złość, agresja. Dlatego kolejnym razem, jak będziesz czynić uroki, pamiętaj, aby je poczuć, aby poczuć, no tak jak powiadają, szczęście na przykład z tego, że tych pieniędzy przybywa. Wizualizuj, że jak ten magnetyt przyciąga te opiłki, jak on rośnie, tak będą rosły twoje finanse. Ciekawostka. Tradycyjnie uważa się, że jeżeli zdobędziesz to, czego pragniesz, na przykład dom, należy mu podziękować magnetytowi i zakopać go wraz z całym piaskiem magnetycznym e, i zdjęciem lub napisaną kartką, czego potrzebujecie. Natomiast e, czasami może się zdarzyć, że będzie ten kamień cały zasypany, już go nie będzie widać. Albo my czasami to praktykowaliśmy, zbieraliśmy ten piasek, ten i rozsypywaliśmy go w miejscu, na przykład, gdzie mogą być potencjalni klienci. Ludzie chodząc po ziemi, chodząc po tym piasku, daje to możliwość po prostu, że ten piasek ma wrócić. I to jest magia stóp. Natomiast jest to już na inną, inną historię.